TVP Info.
Witamina D? Teraz odporność jest bardzo ważna, a witamina D potrzebna jest do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. A którą wybrałam? Vitrum D3 Forte. Suplement diety dostępny w aptekach. Ze słońcem na opakowaniu.
Czy go polecam? Oczywiście. Optymalna porcja w jednej kapsułce. Codziennie wspiera moją odporność i wzmacnia kości. Dla kogo? Dla wszystkich.
Vitrum D3. Czas na odporność. W opakowaniu ze słońcem.
Ja wspieram z Vitrum D3 odporność całej rodziny.
Mamy coś na ból mięśni?
Zabrałam z domu Amol.
Dobry wieczór. My z moją Helenką stosujemy Amol na niestrawność. Możemy kilka kropel?
Jak to mówimy, niezwykły lek na zwykłe dolegliwości.
O, wyczuwam Amol. Syn chyba się przeziębił.
Od razu natarliśmy go Amolem.
Miło poznać.
Tu wszyscy poznali się na Amolu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
TVP Info. Wiesz więcej.